Klawiatura z innej planety. siedemdziesięciopięcioprocentowa klawiatura o kosmicznym wyglądzie, czyli Gravastar Merkury K jeden. Waży ona ponad kilogram, a to wszystko przez ten metalowy frame, który prezentuje się naprawdę niesamowicie, a w środku ma więcej warstw pianki niż twoja kanapka z Subwaya. Backplate nie został tutaj pominięty i Gravastar również przy nim pochylił się i porobił różne fajne wzorki. Jest on niestety wykonany z plastiku, ale to co ciekawe przy nim to dwustopniowe nóżki oraz te wszystkie gumki, które sprawią, że nie będzie Wam się ona suwała po biurku. No i oczywiście znajdziemy tutaj dongla. Są tutaj różowe, linearne switche stworzone w kolaboracji z Kalichem. One akurat są trzypinowe, ale możecie sobie również wsadzić tutaj pięciopinowe switche i oczywiście to wszystko jest na hot swapie. No i dzięki tym piankom, o którym mówiliśmy wcześniej, całość brzmi naprawdę dobrze. Z takich smaczków macie tutaj również noba, którego możecie sobie zaprogramować na różne sposoby i kontrolować dzięki niemu na przykład głośność muzyki lub co tam sobie ustawicie. Możecie ją podłączyć do Maca albo do Windowsa i bardzo szybko przełączać się między urządzeniami. Podłączycie ją sobie kablem przez Bluetooth albo przez dongla dwa i cztery gigaherca. Jest to klawiatura, która na pewno przykuwa uwagę. Tej metalowe wykończenie, to jak ma zrobione keycapy, ten gradient kolorów przechodzący od jasnego do ciemnego, no i podświetlenie R G B, które tutaj jest dwustrefowe, ale naprawdę fajnie rozchodzi się pod klawiszami. Jeżeli szukacie więc czegoś innego niż zwykła nudna klawiatura, to teraz na stronie producenta możecie ją kupić za niecałe sto siedemnaście dolarów.